Cześć, witajcie serdecznie. Czekam sobie, słuchajcie, na State of Play, które ma być dzisiaj o 23. I w międzyczasie postanowiłem, nagram sobie materiał z Wiedźmina 4, którego zaprezentowali na State of Unreal. I zobaczymy, co tam ciekawego. Oczywiście to nie będzie jakaś profesjonalna analiza, moje spostrzeżenia na tyle, co się mi udało zobaczyć. Już sobie ten trailer obejrzałem, ale postanowiłem sobie, słuchajcie, z wami tak na żywo obejrzeć jeszcze raz na spokoju i podzielić się swoimi tak zwanymi trzema groszami. No to cóż, zaczynamy, zaczynamy. No to jest 4K, to jest, nie jest 4K. Poczekajcie, przyciszę sobie troszkę. Zaznaczyłem 4K, no zaznaczyłem. Pierwszy gameplay, dobra. Słuchajcie, napisów sobie. Czy ustawienia napisów? Odrzuć. Poczekajcie, jeszcze raz sobie to odpalmy, bo to takie tam. Tak sobie to. Dobra, może tutaj właśnie na oficjalnym streamie sobie to włączmy, słuchajcie. CD Projekt Red. CD Projekt Red. Odpalmy ten gameplay. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Dobra, słuchajcie, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Technological showcase set in the world of The Witcher 4.
No, ale na dole mamy techniczna prezentacja, not actual gameplay.
What you just saw and are going to see now is running on a standard PlayStation 5 at 60 FPS with ray tracing.
Teksturki bardzo podobne, podobają mi się te kontekstowe animacje.
So in the game, you'll be playing as Ciri, a professional monster slayer, the Witcher, which explores the world and hunts down monsters for coin.
Fajnie, fajnie, że ona się tutaj, słuchajcie, czegoś chwyta, łapie, tak jak tutaj tej skały. No tak jak powiem wam, patrzę, no to takie ambicje Red Dead Redemption chcą tutaj mieć.
The region we are in is called Coldridge, and you'll be able to explore it in the game.
Aczkolwiek muszę powiedzieć, że jest, no pada ten śnieg, ale trochę sterylnie mi ta gra wygląda.
Right now, Ciri is investigating a monster, and after gathering few clues, she is heading back to the nearby village.
Troszeczkę sterylnie. Oczywiście wygląda superancko, ale tu się nic nie rusza. Ptaszki nie fruwają, krzaczki się nie ruszają.
All right, everyone, meet Kelpie!
No jakoś tak, wiecie, no postać super. No ten konik, ta animacja, no też rewelacyjnie to się prezentuje.
So just like Geralt in Rome, Ciri has her own loyal companion.
Lip sync też super, no ten wojlarz, te roślinki, no wszystko to fajnie wygląda.
These two characters need to feel like one, since we're going to explore the world on horseback, riding needs to feel seamless, natural, and just fun.
Czy chociażby fizyka tej perliny, tak, no to też superancko, słuchajcie, wygląda, ale te drzewa jakoś tak, kurde, no niby powiewają, ale powiem wam, no
Yeah, and to support that, we're introducing multi-character motion matching in So Ciri and Kelpie are perfectly synchronized when mounted from any angle and speed.
Liczyłbym, że tu się będzie więcej działo. Powiem szczerze, że tak jak patrzę, to no, jest to do udźwignięcia na tych konsolach.
And we also support root motion movement on Kelpie, so controlling her feels realistic and grounded.
Pamiętajmy, na jakiej konsoli śmigał Red Dead Redemption 2 na Xbox One Facie. Słabej rozdzielczości, ale śmigał.
And there are also some really nice improvements to our Unreal Chaos Flesh Solver and these machine learned deformations.
To też podobno, słuchajcie, leci w 900p, skalowane do 1440p, czyli do 2K.
We've got realistic muscles moving and stretching under Kelpie's skin without compromising performance there.
No tutaj są te mięśnie tego konia. No fajnie to wygląda, super, super. Mówię, oni tutaj celują w takie coś jak Red Dead Redemption zrobił.
So let's leave Ciri behind for a second and talk about forest itself.
No też widać też tutaj, powiem wam teraz dopiero jak tak siedzę blisko, to widzę właśnie artefakty jak tam są, także widać, że to rozdzielczość tego tutaj jest jakby, no nie jest za wysoka.
So much of the Witcher world is natural, organic, especially Kovir with its dense forest and wild nature. Yeah, and wild nature is hard.
Jak to zresztą z silnikiem Unreal Engine.
And with Nanite Geometry, we've freed artists from so many of their old constraints. But we don't want to rest until everything we do in Unreal has that same spirit of freedom.
No tu już fajniej, tutaj coś tak fruwa w tym powietrzu, już to fajniej, słuchajcie, wygląda.
There's always more work to do. And foliage is a huge piece of that puzzle.
Nie no, no to jakby tutaj flora i fauna, no i ten nanite foliage, no super to wygląda, świetnie wygląda.
So we are excited to introduce Nanite Foliage.
No tu już więcej tego życia.
And in order to achieve gorgeous foliage density everywhere, while still being memory efficient, fast to render, we believe that a new idea is needed.
No woda też, no nie no, jeżeli chodzi o grafikę, no to jeżeli ta gra tak będzie wyglądać, no to słuchajcie, czego chcieć więcej?
So instead of the same carved approach we've been using for the past 20 years, artists should be free to take a nanite approach to foliage, modeling every single leaf and pine needle.
Żeby tylko walka się zgadzała i powiem wam szczerze, że żałuję, że trochę tej walki nie pokazali w tej grze, bo mogliby troszeczkę rzucić walką, ale i tak słuchajcie, trzeba się cieszyć, że cokolwiek jakby w ogóle pokazali.
And the old LOD tricks of the past, they needed a complete rethink. And in their place, it's a new adaptive voxel representation in Nanite.
No, a tutaj jest pokazywane to, jak to się dogrywa, to jak te renderowanie tego wszystkiego ze średnich na ładne poligony.
It's volumetric, fully 3D, it is super fast to render. And these dense clusters of triangles turn into these cubes, which at a distance, they're no larger than a pixel, and they react to the changing light of our dynamic sun and shadows, and they allow artists to render whatever amount of foliage is needed to achieve their vision without compromise.
No góry, to wszystko daleko, no ale to już w Wiedźminie trzecim świetnie wyglądało. W ogóle grafika, stylistyka jest, mimo że przeszli, słuchajcie, na nowy silnik, to naprawdę stylistycznie dalej jest taki bardzo cukierkowo podobny do Wiedźmina Trójkę.
And no compromise means how ambitious we are when it comes to bringing our vision to life with incredible visual effects.
Także design udało im się zachować.
More than that, together with Epic, we created faster way to grow the world.
Okej, była jakaś, słuchajcie, jakiś zwierzaczek był.
We can now bring in more content more quickly for the smoothest possible experience as we fly down to catch up with Ciri.
Jakiś zwierzę. No i to niby 60 klatek, no tak, od razu też widać ten zaraz jak do miasta wjedzie, no to od razu tak jak w Assassinie rzuciło mi się w oczy, że tu jest ten RTGI, czyli Global Illumination Ray Tracing, no i wygląda to super, naprawdę, no właśnie tego oczekuje się od gier, no.
Welcome to Valdrest. So Valdrest is a port town, a hub for fishing, trade, and mining. It's one of those places where you can meet stranger characters or overhear gossip from other lands.
Pytanie, jak to właśnie otoczenie, jak bardzo sterylne i albo niesterylne będzie, czyli jak będzie ta fizyka na to wszystko się zachowywać, no.
It's also where Ciri signed her current contract. High-tech, let's leave Kelpie here and explore the marketplace and food.
Miejmy nadzieję, że to nie będzie tylko piękna makieta.
So excited we can finally show you some of this stuff. Let's see what Valdrest has to offer.
Super, ten kaptur zdejmuje właśnie. O, i tu też będzie fajny motyw. Bardzo mi się podoba to, że takie to wiedźminowe, nie wiedźminowe, tylko asasinowe przejście przy postaciach. O Jezu, jak mi się pierwszy asasin przypomniał. Jak ja żałuję, że nowe asasiny tego nie mają. Czemu tego nie mają? Właśnie o to chodzi w grach. O, i to też będzie fajne, że on go tutaj pchnie. On tak bardzo realistycznie zareaguje i jakby dzieciak zobaczy to, podbiegnie.
Guys, notice how responsive the world is.
No mówię, to są takie Red Dead Redemptionowe detale.
Character actions directly affect what happens around you, sometimes even setting off chain reactions.
To jest ten taki smaczek i sosik, jaki zawsze Red Dead Rockstar w sumie zawsze chciał do tych swoich gier wprowadzić.
Everything is connected together.
Jedyne, czego się obawiam, bo zawsze jest z tym problem, widać, że tutaj też jest troszeczkę problem, no to cienie.
Oh, look at this cool gentleman.
Silnik Unreal Engine 5, tu też fajnie, ta woda, no super, to fajnie, jak on go tam rzucił.
How to fly by an angry innkeeper. That's what happens when you cheat at Gwent.
Ale wracając, zawsze problem jest trochę z tym cieniowaniem, te cienie są na twarzy, te takie self shadows zawsze są takie poszarpane, to nie wygląda tak, słuchajcie, no zawsze ten silnik Unreal Engine miał z tym problem, no widać tu gdzie niegdzie też dookoła, jak jest to futerko, widać, że to rozdzielczość jest upskalowana, no bo są te artefakty, tak?
Okay, so this is the guy who gave us quest Like you probably suspect, he has his own agenda in all of it.
No, przejście fajne.
A typical day's toil.
Witche. Witcheress.
What news of my wagons?
Szkoda, że nie rzucili tego po polsku, bo chciałbym usłyszeć to po polsku. No postacie wyglądają cudownie, no to o czym tu gadać, no to w ogóle animacja to wszystko klasa, klasa sama w sobie.
I found them. Suffice to say, they'll not reach you. As for the salt,
No ten RTGI, no też to naprawia to cieniowanie, ale zobaczymy, jak to będzie faktycznie w już takiej grze wyglądać.
not on spec. I assume this comes as no surprise to you. No, no. Complete smuggling trade is of no concern to me.
No na ten moment naprawdę
The manticore that flattened your cart and devoured your men?
Manticore. I w ogóle mamy, słuchajcie, sezon na granie babkami, nie?
Quite the opposite.
Assassin's Creed, Ghost of Yotei, Alan Wake, Wiedźmin. No dużo jest tego kobiecych postaci w grach i jak to jest fajnie zrobione, to ja nie mam z tym problemu.
While Ciri decides what to do about that merchant, let's take a look at the character technologies powering this marketplace.
To też fajne jakby, że ci NPC-cy, no takie żywe, no to też jest, mówię, jak tu patrzę, to widzę dużo takiej inspiracji, takiego czegoś, co Rockstar osiągnął przy Red Dead Redemption.
Why don't we listen in on these fishmongers? They're selling their wares, chatting up customers.
No, ale to się będzie fajnie, będzie się cieszyć to oglądać, byle ten świat reagował na to, co my robimy, czyli jak Witcher ma te znaki, wiecie, akcji, to żeby to się ruszało na tej fizyce, bo w trójce się ruszało, nie?
And there is tons of tech at play here. Even a simple market stall, metahuman tools infused as well as smart objects, chaos cloth, and more.
No fajnie to podaje, no pięknie to wygląda, ten RTGI, no super, super.
Yeah, and all of this exists to make sure that the gap in quality between Ciri and NPCs is as small As possible.
Szkoda, że chociaż krzty walki nie pokazali. No i super, że współpracują z Epiciem, tak?
And closing that gap, it's not just about fidelity, right?
Ja uważam, że wszystkie gry na Epiku, które na Unreal Engine, które powstają, no to powinien Epic
But also authenticity. They should react to changes in the world around them.
But the Prisoner in Pillory is an exciting time for Valgrest.
pomagać tym swoim
Let's grab everyone's attention instantly.
ludziom, swoim tym deweloperom, którzy korzystają z ich technologii, pomóc im w to okiełznać. No to też jest silnik 5.6. Widać tutaj już jakieś nowości. No wygląda to fajnie. Czekamy, czekamy, tak?
But the great performance deserves a huge crowd though. Let's crank it up.
Czekamy, no bo cóż to więcej, no. Fajna, fajna, fajna. Na zajawce to zrobili, fajnie to zrobili. Naprawdę. 60 klatek, ray tracingi.
So you are seeing tons of optimizations here to many of Unreal systems, including an entirely new Unreal Animation Framework, allowing us to fit easily in our 60 FPS budget, not just in rendering, but also with room to spare on the game thread.
Ciekawe, jak to będzie na konsolach śmigać. 60 FPS bucket.
Over 300 animated skeletal mesh agents all going about their business.
Nawet NPC-ki, powiem wam tak teraz staram się znaleźć jakieś podobieństwa, to nawet każdy w miarę inny.
And the whole point is to leave breathing room for developers like you to introduce the gameplay and the systems that your players expect, empowering you to make your worlds come to life without Unreal standing in your way.
Tak też patrzę, czy coś podobnie, jakieś podobne animacje?
You are right, and that's the open world RPG that we are making.
Nie, całkiem nieźle to wygląda.
But before we wrap up, how about one final check-in with Ciri?
I powiem wam szczerze, myślałem, że jak on teraz to mówi, to trochę walki pokażą.
We are making this game to be the most immersive and ambitious open world Witcher game ever.
Most immersive.
And we are making this a reality thanks to our work on Unreal with the team at Epic.
No świetnie, ten teren to w ogóle wygląda, no. Zaczynają się, mówię, więcej wiary.
I think what we are doing together is going to bring in a new generation of open world RPGs, and I'm so proud of what we accomplished so far.
Ja tak czułem, że ten silnik po prostu potrzebował czasu, odpowiedniej wersji i naprawdę na nim gry będą wyglądać rewelacyjnie, działać i wszystko się poukłada.
We are too. So we're almost done, but before we go, here's a small glimpse of all Witcher worlds.
Zresztą te ostatnie tytuły, które na Unrealu śmigają, ja nie mogę się przyczepić, no. Czy właśnie Ekspedycja, Ninja Gaiden 2 Black.
First look at Lanexeta.
No. Jest Wiesiu, jest dobrze. No pięknie to wygląda. No cóż, sprawdzimy, zagramy. Ile? Ze 2-3 lata dajecie? 3 lata chyba, co? Za trójkę. To będzie taka gra koniec tej generacji, początek przyszłej. Na 100%. No cóż, no fajnie to wygląda, ciekawie to wygląda. Dajcie znać, co wy o tym myślicie, jak wam się to podoba. Ja mówię, myślę, że to jest do zrobienia na tych sprzętach, tak? Tylko kwestia rozdzielczości i detali, no. To wszystko, kochani, trzymajcie się, cześć, yo!